Cześć, dzień dobry. Dzisiaj jestem w Witowie. Temperatura pokazuje minus piętnaście, szesnaście stopni, przynajmniej tutaj nad rzeką, co oznacza, że są idealne warunki, żeby się wykąpać, zamorsować. Do dzieła. Ach, co za morsowanie! Minus szesnaście stopni. Ubieram się, bo właśnie mi zamarzają ręce. Ale to jest właśnie to, co morsy kochają najbardziej.